Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś przygotowałam taki miks zdrapek na 58 zł. Mam tak: Droga do miliona, Paradiso, Starożytny skarb, Owocowa eksplozja, Magnetyczne 5 i Szczęśliwe linie. Troszkę zdrapek szybszych, troszkę do podrapania dłużej. A zaczynam Szczęśliwe linie z numerem drugim. I tu mam tak, podkowa oraz ananas. No i tutaj już są zaliczone. Dobra. Garnek i kwiat. Jest garnek. No i to tylko tyle. Dalej wiśnie i serce. U mnie dzisiaj pogoda deszczowo-śniegowa. Pochmurno bardzo. Truskawka i gruszka. Truskawka, tu gruszka, truskawka. Słońce pomarańcza. Jest tutaj słońce i pomarańcza. Gwiazdy i diament. Gwiazda, diament. Trefl oraz kości. Kości są, trefla nie ma. No to pik i klucz. Tutaj, tu i pik tu. Arbuz i jabłuszko. Tu arbuzy. O, tu jeszcze pika zapomniałam. Dzwon i słoń. Dzwon, dzwon. Słonia nie ma. Ostatnie dwa to sakwa i winogrono. No i tym sakwą tu zakończę, bo nie ma winogrona, więc zdrapka przegrana. A następna to magnetyczne 5 z numerem pierwszym. Taka mi się trafiła. A tu jest tak 6, 3, 2, 2, 9, 7, 8. No a szukam piątki. 4, 1, 7, 3, 8, 1, 4, 1, 6. Jest czarna piątka. Uf. Chociaż tyle. O, proszę, 30 zł. Kontrolne jakieś literki U. Nie pamiętam, ale 30 zł pod czarną piąteczką jest. Także tu jedynka była trafiona. Owocowa eksplozja z numerem 4.
Muszę inny drapak wziąć. Arbuz i gruszka. Tutaj jest arbuz. Kolejny, kolejny. Tutaj widzę gruszkę. I tu gruszkę. Dalej kokos i truskawka. Jest kokos, kokos, kolejny. Tutaj truskawki. Chyba wszystko. Kiwi i banany. Tu kiwi, tu. Tu kiwi i banany na dole. A tu jeszcze były banany. No dobrze, czy to tyle? Tak. Teraz ananas i figa. Są figi tu. Tu jeszcze, o i ananas od razu i figi. No dobrze, to tyle. Borówka i wiśnie. Mamy. Kolejna borówka, tutaj wiśnie i borówka. Dalej jabłko i awokado. Tutaj jabłko, awokado, jabłko, a to nie brzoskwinia, tu jest jabłuszko, awokado, jabłko i tutaj są awokado. No dobra, ostatnie dwa symbole to pomarańcza i winogrono. Pomarańcza, pomarańcza, ale to nic nie daje. Wszędzie poblokowane. Wychodzi, że zdrapka przegrana. Tak jest. No to niestety nie. Dobra, kolejna. Starożytny skarb. A tu mam numer 7. Trzy takie same symbole pamiętamy do znalezienia. Ewentualnie 4 w bonusie. Gra pierwsza są różne. Gra druga. No i popsuli nam bonus. I dwa razy skrzynia, czyli nic. Gra trzecia.
Tutaj dwa razy słońce. Dalej harfa, winogrono, faraon, papirus i papirus. Gra piąta. Jest piramida, dzban, mumia, wielbłąd i Kleopatra. Hełm, hełm, piramida, statek i mumia. Pokusili. Ostatnia tutaj gra. No niestety nie będzie nic. Dobra. Kontrolne U i S. No tylko jedna wygrana z wygraną. Paradiso dziś z numerem 8. I szukam liść oraz deska. Na początek do znalezienia deska, deska, tu liść. No i tutaj już nic. Słońce, lody. Tutaj mam w grze drugiej. Tutaj nie widzę. Lody są w grze czwartej. I słońce w piątej. Kostka płetw. Czyli gra pierwsza, gra trzecia, gra czwarta. Tu jeszcze zapomniałam płetwy. No i w piątej sporo kostki. Płetwy nie widzę. Tu mam jeszcze tak wiadro i kolejna linia to kostium. Tutaj nie ma, tu jest wiadro, kostium. I w grze piątej kostium. Krab i wodolot. Tu w grze pierwszej, drugiej. Tutaj nie widzę, tu też nie. I krab w ostatnim. Pomarańcza, okulary. Są okulary, tu pomarańcza. I to tyle. Jeszcze jeden symbol to mewa i motyl. Tutaj motyle. I tu w ostatnim mewa. Tak, tylko jedna mewa. Serce i torba. To kolejne symbole. No i tutaj tyle. Ośmiornica i bluzka.
Tutaj jest bluzka. No, czemu uciekasz? O, ośmiornica daje linię. Super. 10 zł. Super, nie super, ale linia jest, także zdrapka wygrana. Tu mam jeszcze latarnię i rozgwiazdę. Tutaj nic. Rozgwiazda. A tutaj jest latarnia. No wydaje mi się, że tyle, więc 10 zł zgadza się, wpadło 10 zł. I ostatnia zdrapka, droga do miliona, mam z numerem 14. A szukamy dwóch takich samych par liczb. I tak, gra pierwsza. 33, 36, 45, 22, 17, 34. Tutaj są różne. Tu też. Możemy jeszcze mnożnik znaleźć. 24, 26. Tutaj 50, ale różne. 20 też. Tutaj nie ma. 42, 21. Gra 12. Nie ma. Zobaczcie, no powiedziałam o mnożniku 32 i mnożnik razy 2. To jest chyba pierwszy raz, kiedy ta zdrapka będzie u mnie wygrana. 39, 12. No ale fajnie, że będzie coś. 53, 59. Tu nie ma. 23, 11. Dalej nic, chyba nic, już chyba nie będzie. 25, 29, gra 22. Nie ma. Tutaj też nie. 57, 43 i gra ostatnia to 26 i 55. No dobra, ale wracam do mojej gry 13, gdzie mam tutaj wygraną mnożnik razy 2 i co mnożę? 20 zł. Wpada 40 zł tutaj na tej zdrapce. Literka T, nawet nie wiem, ale jest wygrana. Więc 40 zł na droga dopada, 30 zł w magnetycznym 5. Więc wynik, jak tu liczyłam, 40, 50, 80 zł. Wynik końcowy na wydane 58, tak? 10 tutaj było, tak, 58 zł wydane, 80 odzyskane. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!